Witam wszystkich na aktualizacji rynku kryptowalut. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynki. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. Zaczynamy sobie <clears throat> od Fear and Greed Index. Wczoraj ekstremalny strach, dzisiaj już pojawiają się filmiki, na których możemy zobaczyć, jak to lecimy na nowe ATH. Ale ja bym był z tym ostrożny jeszcze, także jeżeli chodzi o trading od poziomu do poziomu, jeżeli chodzi o akumulację na spocie, jak najbardziej były bardzo fajne okazje, które już dały zarobić. Niemniej jednak moje zdanie jest takie, że to jeszcze nie jest koniec spadków i docieramy do pierwszych tak naprawdę ważnych oporów, które powinniśmy przetestować i tutaj też przed nami chwila prawdy. I moim zdaniem, zaraz pokażę to na wykresach, moim zdaniem, jeżeli przebijemy 62-63 tysiące, będzie to moment, który będzie dla mnie negacją dalszych spadków, natomiast do tego momentu ja jestem bardzo, bardzo ostrożny, jeżeli chodzi o ten ruch wzrostowy. No i tak zaczniemy sobie od wykresu Bitcoina. Bitcoin widzimy na interwale jednogodzinowym, co prawda jest to interwał jednogodzinowy, no dlatego tutaj mamy tą linię 57 800 jako taki kluczowy poziom do pokonania w tej chwili. Jeżeli pokonamy 57 800, idziemy tutaj i utrzymamy się nad tym poziomem, myślę, że będziemy zmierzać w kierunku 55 154, 59 474, to jest na interwale godzinowym. Niemniej jednak ja dla siebie, jeżeli chodzi o zagrania, jestem trochę bardziej cierpliwy i obserwuję dla siebie wyższe interwały czasowe w tej chwili, na których wyraźnie widać to, co się dzieje <clears throat> na przykład na wolumenie, tak? Tutaj wolumen nam się zaczyna pojawiać, także szansa jest na wybicie na 4-godzinowy, na wybicie tego poziomu. Niemniej jednak, jeżeli zejdziemy sobie na ten interwał godzinowy, i spojrzymy na wolumen RSI, Stoch RSI i Money Flow Index, no to ta sytuacja już wygląda trochę inaczej. Po tej podaży, która tutaj się po tym wrzuceniu pojawił się duży wolumen popytowy i cena została wykupiona, natomiast ten wolumen zaczyna nam maleć i no co dalej, to wolumen też na interwale jednodniowym, no przewaga na pierwszy rzut oka jest czerwieni, tak, po tym kilkudniowym zrzuceniu, zobaczcie, jaki gigantyczny tutaj był ten wolumen, a jaki jest teraz. Podbicie, które mieliśmy, również było na malejącym wolumenie. To, co wszyscy już liczyli, że lecimy na 80 tysięcy, a tu nagle zrzutka, ta korekta, która była po tym zrzucie, no to widzimy, że tutaj mamy podobną sytuację, ten wolumen popytowy nam się nie pojawia jeszcze. Jest on bardzo mały, także no ja bym był tutaj ostrożny, jeżeli chodzi o te dalsze wzrosty i tu bym uważał na to, co się może zadziać. Handlowałbym od poziomu do poziomu, bo w tej sytuacji chyba jest to najbezpieczniejsza metoda handlu. No i tutaj na jednodniówce pierwsze wsparcie to jest ta żółta linia, drugie 52. Natomiast tutaj schodząc sobie niżej, 46, 0,49. No ja uważam, że te poziomy mogą zostać zaliczone. Tak, te niższe poziomy jak najbardziej są na celowniku. To, co tutaj mamy, jest odreagowaniem do całego tego gigantycznego ruchu spadkowego. Mamy nowy dołek, mamy niższy szczyt kolejny, serię niższych dołków, serię niższych szczytów, także no, jesteśmy w trendzie bocznym, ale dokładnie się przyglądając, jest to trend spadkowy, także no, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć niższych szczytów i dołków, także no, tutaj <clears throat> wykres mówi sam za siebie, możemy mówić, tutaj była konsolidacja pomiędzy poziomami 71 a 58 200. To był moment konsolidacyjny, tak? My z tej konsolidacji pierwszy raz wybiliśmy dołem tutaj i drugi raz wybiliśmy dołem z tej konsolidacji, tak? Także ten poziom 58 tysięcy no jest bardzo ważny, jeżeli powrócimy do tej konsolidacji, super, wtedy no tutaj te poziomy staną się wsparciem. Natomiast jeżeli tutaj zobaczymy odbicie od tego poziomu 59 500 i od tych poziomów, myślę, że ten ruch spadkowy będzie kontynuowany i wówczas te targety w okolicach 45 tysięcy są jak najbardziej realne. Tak to wygląda na tym wykresie Bitcoina. Jeszcze pokażę jeden wykres.
Bitcoina, ten długoterminowy. To jest interwał jednodniowy. <clears throat> I tutaj no to, o czym mówiłem. Pierwszy ważny opór, globalna linia trendu 58 247, dół tego kanału spadkowego, powróciliśmy do tego kanału spadkowego. 55 353, teraz jest to wsparcie, ponieważ świeca dzienna zamknęła nam się tutaj w tym ponad tą białą linią i widzimy, że utrzymujemy się. Możemy tutaj dodać jeszcze jedną linię trendu, żeby wyciszyć te szumy, które są. Niemniej jednak, czy to ma sens? No możemy takie coś zrobić, taką podwójną tą linię. Natomiast no, dla mnie istotne jest to, że tutaj musimy się utrzymać nad 55 350. To jest strefa prowzrostowa 54 418. Natomiast zbliżamy się do pierwszego oporu i tym oporem jest ta linia 58 200, czyli to nam się pokrywa z tym, o czym mówiłem na poprzednim wykresie. <clears throat> Tutaj ten poziom, który mamy 57 800, ta strefa do przetestowania, tutaj też jest ta linia trendu bardzo ważna i do momentu, kiedy pozostajemy poniżej tej żółtej linii tutaj, czyli na ten moment jest to okolice 62 900. Ja jestem bardzo niedźwiedzio nastawiony i uważam, że to zejście jeszcze jedno będzie miało miejsce i tutaj mamy też te wsparcia wyznaczone na podstawie tych długoterminowych linii trendu. <clears throat> 43 800, 43. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Jeżeli oddalimy sobie wykres, widzimy, na jak gigantycznym wolumenie tutaj była utworzona ta świeca, czyli ta strefa, cała ta strefa, którą tutaj mamy zaznaczoną na czerwono, jest strefą prospadkową. Dla mnie tu się nic nie zmienia i to też jest szczyt pomiędzy z poprzedniej hossy, pomiędzy tymi, różnica pomiędzy pierwszym a drugim szczytem. I widzimy, jak tutaj cena za pierwszym razem zareagowała, na jak wielkim wolumenie. Teraz mamy również taki wystrzał wolumenowy, prawie tak duży jak tutaj, z tym, że zrzucenie. Czy to była ostateczna kapitulacja? Tego nie wiemy. Będę obserwował na interwale jednodniowym zamknięcie się korpusem świecy nad tą świecą, ponieważ Jeżeli zamkniemy się nad tą świecą korpusem, to cała ta strefa będzie dla mnie strefą popytową i każde zejście do tej strefy będzie sygnałem takim prowzrostowym, ale warunek musimy zamknąć się nad 58 245 są dzienną. I wtedy kolejny target 62 900, kontakt z tą żółtą linią. Tak jak widzimy, jak tutaj to ładnie działało. Ta linia jest respektowana od wielu lat, tak samo ta linia, więc warto je obserwować. <clears throat> Także tak to wygląda na Bitcoinie. Przejdziemy sobie szybko do Ethera jeszcze. Ether, na Etherze również, aha, jeszcze cofnijmy się do tego Bitcoina, bo tutaj mówiłem o tych wzrostach dalszych, którą na Bitcoinie docieramy do kluczowego oporu i zobaczcie na Ethereum, jeżeli przełączymy się, mamy też kluczowy opór. Opór po jego wybiciu silny wzrost, wsparcie, wsparcie, wsparcie i docieramy do tego właśnie punktu w okolicach 2, 5, 6, 8, którego no ja osobiście będę shortował, no bo mamy wybicie, tutaj może wyłączę ten wolumen, no bo on wszędzie był gigantyczny, na każdym projekcie, jak sobie wejdziemy, no to on był olbrzymi. Targety poniżej, w dalszym ciągu aktualne. Mamy retest tego kanału spadkowego od dołu, mamy retest podwójny opór wynikający właśnie z tych linii trendu. Jeżeli tutaj pokonamy te poziomy, no to kolejny przystanek 2900, 2954, natomiast no musimy tutaj pokonać to. Ja osobiście jest to dla mnie miejsce, z którego będę próbował zagrywać pozycje krótkie pod ewentualne dalsze spadki, wybicie tego dołka i dojście tu do tych stref, które mamy wyznaczone. Przejdziemy do jeszcze jednego wykresu Ethereum. Tutaj na nieco innych mierzeniach zobaczycie, że te poziomy też nam się pokrywają. Widzimy, że docieramy do mierzeń FIBO, które są dokładnie właśnie w tym miejscu. Tą strefę mieliśmy wyznaczoną 2578, 2642 jako opór. Jako wsparcie dla ceny w tej chwili ta linia, zaraz sobie wyznaczymy na niższych interwałach, tą linię usunę na ten moment, te mierzenia też usunę, nam oczyścić trochę ten wykres. Tutaj strefa wsparcia, ona w dalszym ciągu jest ważna, możliwy retest tej strefy jak najbardziej i tej fioletowej linii trendu. Natomiast wybicie tej strefy, no to jest dla mnie dojście tu nawet w okolice 3000 dolarów na ten moment.
Tutaj możemy jeszcze dołożyć jedną linię trendu. Tutaj na tych dołkach, chociażby ja bym zostawił tak jak jest, żeby nie komplikować tego wykresu. Tu reakcje mogą się pojawić nieco niżej, tu w okolicach 2900, 2971, wynikają one z mierzeń FIBO. No a tutaj ta strefa do obserwacji pod kątem zagrania pozycji krótkiej. Na jednodniówce widzimy, że no, czerwień tutaj jest dominująca, nawet to podbicie, które mamy, teraz weźmiemy na 4-godzinówkę, widzimy, że ten wolumen się pojawia, niemniej jednak w porównaniu do tego, co tu było wcześniej, no jest ciężko mówić o jakimś gigantycznym wolumenie popytowym, że ten popyt jest ogromny, a na godzinówce widzimy malejący wolumen. Jest to dla mnie pierwszy sygnał na to, że ta strefa, którą tutaj mam wyznaczoną, ona może zadziałać prospadkowo i wówczas tutaj kolejny retest okolic 2000 dolarów, 200, 2200, jak najbardziej realny. To wszystko, co dla Was przygotowałem odnośnie rynku kryptowalut na dzisiaj. Postaram się w tym tygodniu jeszcze przerobić więcej altcoinów. Co prawda poziomy, które wyznaczaliśmy sobie przed tymi spadkami, one częściowo zostały zrealizowane. Czekam na kolejne. Tamte zlecenia, które były ustawiane, no one też są w dalszym ciągu obowiązujące. Także przypomnijmy sobie to w następnej jakiejś aktualizacji, tak żeby każdy znalazł tam coś dla siebie. To wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynki. Każdy na tym rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność.